Witam na moim kanale KRZYSZTOF Mania. Dzisiaj nie będziemy grali, ani nie będzie filmu poklatkowego. Dzisiaj będziemy budowali łóżko dla misia. Takiego oto misia. Będziemy używali tych narzędzi, które są w tej skrzynce przed Wami. Będziemy używali piły, młotka i wszystkich innych narzędzi zawartych w tej skrzynce. Do zbudowania tego łóżka będzie nam potrzebne parę listew, parę desek, wkręty. Dla stabilności będą nam potrzebne metalowe łączniki. To bierzemy się do pracy. Na początek musicie sobie wszystko zmierzyć. Mój miś ma akurat 43 cm wzrostu. Płytka, którą znalazłem w markecie budowlanym, ma 25 cm szerokości i 49 cm wysokości. Idealnie pasuje do mojego misia, więc nie będę jej przycinał. Na tym rysunku widzimy bok łóżka. Jeden bok będzie na wysokości 16 cm, a drugi bok 12 cm. To zabieramy się do cięcia. Po chwili cięcia mamy dwa kawałki 16 cm i dwa kawałki 12 cm. Wstępne przymiarki, zaraz tniemy dalej.
Uff, teraz trzeba to wszystko poskręcać. Po wkręceniu wszystkich wkrętów łączymy elementy. Jeśli nie macie siły wkręcić wkrętów, poproście o pomoc dorosłego. Tak wygląda skończony jeden element. Ten tutaj. Potem musicie wkręcić drugi element w wkręt na dole. Tak powinna wyglądać całość. Teraz robimy następny kawałek.
Wkręcamy sobie. Tak wygląda gotowy kawałek. Następnie musicie wziąć te dwa kawałki i wykręcić te wkręty tak, żeby były na równi z deską. Po wykręceniu wkrętów bierzecie taki kawałek. Ma on wyglądać mniej więcej tak. Następnie bierzecie gotowy kawałek. Bierzecie ten kawałek. Tu jest taka dziurka mała. Wkładacie wkręta do tej dziurki i wkręcacie. Jeśli nie macie siły, poproście o pomoc dorosłego. I gotowe. Tak powinien wyglądać gotowy element. To samo robimy z następnym. Jeśli nie macie siły, poproście o pomoc osoby dorosłej. I moim tajemniczym pomocnikiem jest tata, bo ma dużo siły. <laughs> To pamiętajcie, wkręcacie to tak samo tutaj. Jak wkręty nie pasują, to nastawcie to. U mnie nie pasują, to będę musiał nastawić. Przed chwilą zrobiliśmy te dwa elementy. Rama jest prawie gotowa. Następnie musicie wziąć dwie najdłuższe deski i przymocować je na takiej wysokości z obydwu stron wkrętami. Po wkręceniu wkrętów bierzecie najdłuższą deskę i zaczynacie wkręcać ją. Powinno wyglądać tak.
Następnie bierzecie drugą najdłuższą deskę i robicie to samo z drugiej strony. Muszę znaleźć dziurę. O, znalazłem. I wkręcacie. Tak powinien wyglądać gotowy kawałek. Przygotowywujemy następny element. Tak powinien wyglądać gotowy kawałek, element. Następnie bierzecie prawie gotową ramę. Bierzecie element, który zrobiliśmy przed chwilą i montujecie dwie najdłuższe belki do dziurek. Tak wygląda prawie gotowa rama. Żeby te boki nam się nie ruszały, zastosujemy takie wsporniki i zamocujemy je tutaj. Teraz wkręcimy sobie śrubki mocujące ten wspornik. Dobra, ostatnia śrubka dokręcona. Teraz robimy to samo z drugiej strony. Znajdę sobie dziurki. Pierwsza znaleziona. I wkręcamy. Ojeju.
Teraz wkręcamy z drugiej strony. Łóżko prawie gotowe. Rama gotowa i sztywna. Pożyczymy gwoździe od taty. I te gwoździe powbijamy tutaj. I ja pierwszy raz gwoździe wbijam, to trochę cierpliwości. Oj. Drugi. Jak na razie dobrze mi idzie. Trzeci. Czwarty. Teraz z drugiej strony. Teraz już szósty. Czy piąty. Szósty. Siódmy. Au, w palucha się uderzyłam. <laughs> I ostatni.
I gotowe. Tak powinno wyglądać łóżko. Teraz dopasujemy materac dla misia. Ojeju, tutaj coś się zapadło. Jeszcze raz musimy włożyć. O, o. Tutaj coś może trzeba przyciąć. Będzie trzeba przyciąć. To najpierw musimy zaznaczyć, ile to trzeba odciąć. Za krótka linijka, potrzebujemy coś większego. Poczekajcie, poszukam. O, idealna decha nam się znalazła. Tutaj ją ustawimy. O, weźmiemy ołówek i narysujemy linię. Tak wygląda nasza linia. To teraz trzeba zamontować tą deskę i przypiłować. Przycięliśmy tą deskę i idealnie pasuje. To nie był łatwy projekt, ale udało się nam. Teraz miś ma normalne łóżko, tylko muszę mu skądś wytrzasnąć kołdrę i małą, i malutką poduszeczkę. Zaliczyłam parę uszkodzonych palców, ale się udało. Dzięki za oglądanie. Pa!